Cześć, witamy ponownie w Xlandzie. Dzisiaj naszym specjalnym gościem jest Łukasz Sidor, marka Britax Römer.
Cześć, witajcie.
Chcemy Wam wspólnie przedstawić ostateczny etap bezpieczeństwa Waszego dziecka w samochodzie. I jedyny słuszny? KidFix iSize.
Tak się wydaje i za chwilę będziemy próbować to udowodnić. Wasze dzieciaki do tej pory jeździły w foteliku typu nosidło jako noworodki przez dłuższy okres, przez kilkanaście miesięcy i mam nadzieję, że w większości przypadków były to bezpieczne foteliki, w tym Britax Baby Safe Pro. Idąc krok dalej, na pewno były to obrotówki i mam nadzieję, że wszystkie dzieciaki były przewożone maksymalnie długo tyłem do kierunku jazdy. No i dzisiaj to, co wspomniałeś, ostatni etap fotelikowania, najdłuższy etap fotelikowania, KidFix iSize jest przed nami.
Dobra, Łukasz, to pokażmy Państwu, czym ten fotel wyróżnia się na tle całej gamy foteli ostatnich, metr, metr 50. Myślę, że przede wszystkim czymś, na co warto zwrócić uwagę, to jest mega długie siedzisko. Właściwie można chyba pokusić się o stwierdzenie, że jedno z najdłuższych w branży. Mega fajnie profilowane w dół, co powoduje przytrzymanie malucha w razie wypadku. Jednocześnie też zwiększa komfort, a dodatkowy SecureGuard powoduje, że nawet przy drobnych dzieciach ten pas nie wędruje zbyt wysoko. W momencie szarpnięcia gdzieś tam do przodu, w momencie wypadku, to zabezpieczy przede wszystkim brzuch malucha. Nie będzie takiego efektu nurkowania generalnie, wysuwania się z fotelika spodem, nie?
Tak, właśnie to chciałem powiedzieć, że tutaj ten efekt nurkowania będzie totalnie zminimalizowany. Jest to fotel dla czterolatka, ale często dla 10, 11 i 12-latka, wszystko w zależności jak szybko osiągnie 1,50 m wzrostu.
Czyli nogi mają długie podparcie.
Więc tak, więc na początku nóżki będą mocno wyprostowane przez siedzisko, a później sytuacja jest taka, że siedzisko nagle nie skończy się w połowie uda i nie będzie miało to wpływu na ewentualnie cierpnięcie nóg, czyli komfort podczas codziennego, długiego przede wszystkim podróżowania. Element XPPad, przez który będzie przechodził pas ramienny dziecka. Ten element będzie jakby wędrował od obręczy barkowej do środka klatki piersiowej, dzięki czemu podczas gwałtownego uderzenia czołowego czy gwałtownego hamowania, gdzie głowa poleci do przodu, dziecko podbródkiem odbije się od tego elementu, dzięki czemu o tyle mniej naciągniemy kręgosłup szyjny. To jest miękki element, który będzie fajnie współpracował z dzieckiem, tudzież tak, rozłoży siły, tak.
Rozłoży nam siłę nacisku przede wszystkim też, tak.
Tak.
Jeszcze chyba warto wspomnieć o tym klocku.
No tak, klocek, który wygląda teraz odstająco od naszej skorupy, ale jest to element, który ma chłonąć energię uderzeniową podczas uderzenia bocznego. Drzwi najpierw oprą się o ten element. Dziecko, które jest w foteliku, o wiele mniej odczuje uderzenie boczne. Ten element możemy stosować zarówno krótszym, jak i dłuższym bokiem. Oczywiście rekomendujemy dłuższy bok ze względu na to, że im szybciej ten element otrzyma uderzenie, tym szybciej będzie wytracał energię podczas wypadku. I oczywiście montujemy to dłuższym bokiem pod warunkiem, że karoseria i kabina samochodu daje nam taką możliwość. Ten element nie może stykać się z drzwiami samochodu.
Co jest jeszcze fajnego w tym fotelu? To już taka kwestia bardziej komfortu może. Mamy podziurawioną skorupę właściwie. Jest mega zwiększona wentylacja.
Nawierconą, podziurawioną.
Tak jest, tak jest. Mamy sporo otworów wentylacyjnych, bardzo fajnie to wpływa na komfort dziecka w środku. Oczywiście poza jeszcze fajnymi opcjonalnymi tapicerkami, które dodatkowo ten komfort zwiększą. I bardzo fajnym tematem jest jeszcze skala wzrostu dziecka. Co nam to daje? Zapamiętamy, na jakiej pozycji ustawiliśmy sobie zagłówek dla naszego dziecka, jeżeli na przykład musieliśmy gdzieś wypiąć sobie fotelik. A dodatkowo jeszcze dziecko, które widzi, że te cyferki rosną, ma dodatkową frajdę, że po prostu rośnie, więc może trochę chętniej będzie do tego fotelika siadało. Fotel, mimo tego, że oferuje dużo miejsca dla dziecka w środku, zajmuje jedynie 44 cm zewnętrznie, więc jeżeli mamy samochód, który będzie mieć trzy dzielone fotele, bez problemu zmieścimy trzy takie foteliki na tylnej kanapie i w końcu rodzice będą mogli usiąść z przodu.
A jak nie trzy dzielone kanapy i trzy osobne fotele, to być może dwa fotele, bo mamy rodzeństwo i być może dorosła osoba między fotelikami.
Tak jest.
KidFix iSize. Zaczęliśmy od podstaw, skończyliśmy z tyłu. Ten fotel daje nam frajdę z każdej strony i oprócz frajdy przede wszystkim jedno z najlepszych bezpieczeństw, bo 1,7 ocena adac to jest najwyższa ocena na chwilę obecną z fotelików tego typu, z tej kategorii dostępnych na rynku.
Tak jest. 7.
Omówiliśmy dla Was najważniejsze kwestie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i komfort fotelika KidFix iSize. Ja zachęcam do przymiarek, przede wszystkim do Waszych dzieci, do Waszych samochodów. Zakładam, że w każdym salonie Xland jest ten fotel dostępny.
Oczywiście. Oczywiście. Zapraszamy do wszystkich naszych salonów Xland w całej Polsce. Jeżeli nie możecie dotrzeć, ewozki EU. Zapraszamy.